Dzień dobry. Dzisiaj moim i Państwa gościem będzie pan Robert Jaśkiewicz, nauczyciel historii i co najważniejsze, żywy świadek, a nawet uczestnik wydarzeń z czerwca 1989 roku. Pan Robert opowie nam o swojej działalności antykomunistycznej oraz o zdarzeniach, które miały miejsce w naszym regionie. Zacznę od pytania bardzo prymarnego. Czy był pan działaczem antykomunistycznym?
Dzień dobry. To znaczy, mówisz tutaj o takiej działalności antykomunistycznej. No, ja bym nie nazwał siebie jakimś tam pierwszoplanowym działaczem antykomunistycznym, ale no, w pewnym sensie można tak powiedzieć, ponieważ uczestniczyłem w tych wydarzeniach aktywnie, a więc w jakimś tam stopniu jestem tym działaczem antykomunistycznym.
A jak wyglądała pana działalność?
Działalność w zasadzie <clears throat> to były głównie działanie w tak zwanym Komitecie Obywatelskim, który powstał tutaj na terenie Pobiedzisk właśnie w 1989 roku. To była taka organizacja zrzeszająca chętne osoby, które chciały właśnie coś zrobić, aby naprawić sytuację w Polsce, aby zmienić tę sytuację polityczną. I osoby chętne do tej pracy no, angażowały się w ten sposób, że na przykład były organizowane akcje ulotkowe, roznoszenie tych ulotek, rozklejanie ulotek, transparentów. To przede wszystkim w tej pierwszej fazie, natomiast druga faza no to już była taka działalność bardziej oficjalna, kiedy rozpoczęły się przygotowania do wyborów, no to wtedy wiadomo, współorganizacja właśnie tych wyborów, no i bezpośrednie uczestnictwo później w komisjach wyborczych.
Dobrze, a co wpłynęło na to, że zdecydował się pan wesprzeć opór społeczeństwa będącym no, jawnym nie dla komunizmu?
Znaczy, można powiedzieć, że już od czasów licealnych byłem taki trochę niepokorny i nie podobało mi się <clears throat> to, w jaki sposób władza sprawuje swoją władzę nad społeczeństwem w Polsce. I zawsze starałem się, jeżeli było na przykład organizowane takie wyjścia na manifestacje tak zwane pierwszomajowe, no to wtedy nie uczestniczyłem w tym. Jeśli było jakieś święto patriotyczne typu Święto Niepodległości, czy inne święta takie bardziej zakazane, no to ja uczestniczyłem w tych świętach. Wywieszałem flagę nie na 1 maja, tylko na 3 maja. Także to takie drobnostki z takiego życia. No i tak to mniej więcej.
Jak pan ocenia sytuację z czerwca 1989 roku?
No, czerwiec 89 roku to jest niezapomniane wrażenie. Przede wszystkim no, ogromna inwencja, ogromne zaangażowanie <clears throat> całego społeczeństwa, wszystkich ludzi, mieszkańców tutaj również Pobiedzisk, w zbliżające się właśnie wybory. Także oceniam to jak najbardziej pozytywnie. No, jest to coś niezapomnianego.
A jak nasze miasto walczyło z ówczesnymi władzami? Czy widoczne były manifestacje, demonstracje, strajki?
Manifestacje, demonstracje, strajki to jest właściwie okres wcześniejszy, z okresu stanu wojennego. Natomiast w 1989 roku już takich wielkich manifestacji raczej nie organizowano, a w Pobiedziskach tego raczej nie było widać. To dotyczyło takich większych miast. Chociaż przypominam sobie zorganizowaną jedną taką manifestację u nas na rynku, kiedy przyjechali ówcześni kandydaci na senatorów i na posłów, kandydujący właśnie do tego pierwszego parlamentu, który miał być wybrany.
A czy Pana zdaniem okrągły stół był dobrym rozwiązaniem dla komunistycznej Polski?
Na ówczesny czas to chyba najlepsze rozwiązanie, ponieważ chodziło o porozumienie, dogadanie się między tymi dwoma ugrupowaniami, dwoma stronami. A więc chyba to było jedyne rozwiązanie możliwe.
Mhm.
Zresztą później było raczej powielane też w innych państwach na zasadzie właśnie porozumiewania się stron.
A jak Pan ocenia obecną sytuację w kraju? Czy transformacja ustrojowa zakończyła się już w XX wieku? Czy może według niektórych historyków trwa do teraz?
Mhm. No różnie można na to spoglądać, ale myślę, że cała ta transformacja to będzie trwała cały czas, ponieważ to jest taki, został nadany impuls i to cały czas trwa.
Mhm. Może odniosę się teraz do bardzo aktualnego tematu, sytuacji na Ukrainie. Czy według Pana Ukraina ma szansę przystąpić do Unii Europejskiej? Czy ma szansę uniezależnić się od Rosji?
Szansa na przystąpienie do Unii Europejskiej na pewno istnieje, bo takie Takie tutaj możliwości Unia stwarza. Natomiast co do całkowitego uniezależnienia się od Rosji, to widzę to raczej w ciemnych barwach, ponieważ Rosja jest zbyt potężnym państwem, no i wykonała już wiele takich ruchów, jak chociażby przywłaszczenie sobie Krymu.
Mhm.
No i pewnie będzie ciągnąć to dalej. Teraz wszystko zależy od tego, jaka będzie postawa ze strony państw Unii Europejskiej, ze strony Stanów Zjednoczonych, a Polska również ma w tym na pewno swój udział, żeby tutaj w jakiś sposób wspomagać Ukrainę.
No właśnie. Mhm.
Ale na pewno szanse na to, żeby <clears throat> Ukraina zjednoczyła się też z Europą, istnieją.
A jakie były Pana myśli, emocje, kiedy ostatecznie zażegnaliście komunizm w Polsce?
No to było fantastyczne uczucie. Do dzisiaj sobie tak wspominam, że po prostu był to taki najlepszy okres w dotychczasowym moim życiu, jeżeli chodzi o jakieś tam działania właśnie polityczne, ponieważ no, taka nastąpiła duża zmiana w polityce, w społeczeństwie, w spojrzeniu na świat, w możliwościach, jakie dało to właśnie przejście z systemu takiego totalitarnego w system demokratyczny.
Mhm. Mhm. A czy obecnie jest Pan dumny z Polski? Czy działalność solidarnościowa rozbudziła w Panu jako bardzo młodym człowieku uczucia patriotyczne? Bowiem jest to jednak duże poświęcenie dla kraju.
Tak, no muszę powiedzieć, że nie po to człowiek angażował się w jakąś tam działalność, żeby po prostu nie było z tego efektu. No jak najbardziej jestem dumny z Polski i no, Polska wykonała olbrzymi skok.
Mhm.
Znalazła się wśród w tej chwili najlepiej rozwiniętych państw europejskich i państw świata. Także no, tutaj ogromny plus dla Polski i myślę, że tak należy trzymać.
Było mi bardzo miło spotkać i rozmawiać z taką osobą jak Pan. Dla nas uczniów jest to nie lada atrakcja słuchać o historii, poznawać ją i to w bardzo ciekawy i nietypowy sposób. Prawdą jest też to, że bardzo mało wiemy o najnowszej historii Polski. Tym bardziej dziękuję za poświęcony czas i chęć szerzenia wiedzy wśród młodych. Bowiem jak mówił Heraklit z Efezu, wiedza jest drugim słońcem dla ludzi, którzy ją posiadają. I bardzo dziękuję, że zechciał Pan się tą wiedzą z nami podzielić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Dziękuję.